Ja bardzo bacznie obserwuję twojego Instagrama i to jest super poradnik.
Widzę, widzę, że bardzo bacznie obserwujesz mojego Instagrama. Widzę, jak ogląda moje storki.
<laughs> Ja też widzę, jak ona ogląda moje storki.
Owszem.
Nawet jest w bliskich znajomych u mnie.
Te, jestem bliskich znajomych, te w środku nocy są najlepsze. Mhm.
Oh no, oh no. Idziemy dalej.
Oh no!
Ostatnio na Instagramie powiedziałaś, jak trzeba zachować się podczas wypadku. Czy mogłabyś to powtórzyć moim widzom?
E,
Bo storki znikają po dwudziestu czterech godzinach.
chciałam powiedzieć o korytarzu życia, że jest on niezwykle potrzebny, bo e, służby, które pomagają ludziom, jadą tam, bo komuś dzieje się krzywda i trzeba zachować czujność, coś czego e, kierowcy nie potrafią robić, bo nawet teraz jak jechałam tutaj na premierę The Endu, to e, staliśmy na trzech pasach, były samochody, słychać karetkę, no więc ja zaczynam zjeżdżać, a kierowcy są w panice. Oni nie wiedzą po prostu, co mają zrobić, więc to jest super ważne, e, żeby ten korytarz życia był. Nie bójmy się o swoje felgi, czasami można wjechać na krawężnik. E, tam ktoś może bardzo potrzebować pomocy, a może nawet umierać. I ja zawsze podaję taki bardzo ekstremalny przykład w takich sytuacjach. Wyobraź sobie, że pomocy potrzebuje twoja mama albo tata, nie? Albo brat, albo żona, dziecko, ktoś bliski. I kierowca nie zjedzie, i karetka na przykład nie dojedzie. Aż mam ciary, jak to mówię, nie?
A co jeszcze bardziej denerwuje cię w kierowcach?
E, To, że kiedy jest wypadek albo coś się dzieje, jakieś zdarzenie na drodze, to wszyscy się prawie zatrzymują, żeby popatrzeć, co się stało. No to jest absurd. Robi się korek, to jest raz, a dwa, że to powoduje kolejne niebezpieczne sytuacje. Także nie róbmy tak, drodzy państwo.
A jakbyśmy mieli odejść od kwestii wypadków, co cię jeszcze w de- kierowcach denerwuje?
Że jeżdżą lewym pasem po autostradzie.
A bo ty masz szybki samochód. Szy- lewy to jest ten do, do szybkich?
Ja wiem, Krysia, do wyprzedzania, ale on jest do wyprzedzania.
Mhm.
Wyprzedzisz i zjeżdżasz na prawy, jedziesz dalej, znowu wyprzedzasz, zjeżdżasz na prawy. A na odcinku Łódź-Warszawa wszyscy rżną lewym. Oni cały czas wyprzedzają. Nieważne ile jedziesz, cały czas wyprzedzasz.
A ty miałaś kiedyś wypadek?
Nie. Miałam stłuczkę raz, ale to we mnie ciągle ktoś wjeżdża, jakby kierowcy nie zachowują.
<laughs> Brzmi to dwuznacznie, ale okej.
A, chciałbyś? Nie. Wjeżdżają mi w tył.
Dobra, no ale jeżeli, jak ktoś ciebie wjechał, to co ty zrobiłaś? Wysiadłaś i przekleństwa, czy ubezpieczyciela?
Nie, wysiadłam i mówię, no będziemy pisać. Mój tata był przez prawie dwadzieścia lat inspektorem do spraw likwidacji szkód, więc ja wiem, jak postępować.